Na żywo jesteśmy. Godzina 17, zatem zaczynamy nasze spotkanie w ramach spotkania Kolory Dźwięku. Nazywam się Agata Grzych i przez godzinę będę opowiadać trochę o fotografii, będzie trochę o historii fotografii, będzie o nurtach współczesnych, również fotografii, będzie troszeczkę matematyki, troszkę fizyki, troszeczkę chemii, ale przede wszystkim będzie dobra zabawa. Podsunę Wam parę pomysłów, co można fotografować albo jak można fotografować w domu, ale też wychodząc na różne spacery. Teraz znajdujemy się we Wrocławskiej Szkole Fotografii AFA i tutaj mam dostęp do różnych takich udogodnień typu ciemnia, typu atelier, ale też przedstawię Wam różne alternatywy, jak można pracować właśnie z fotografią w domu, nie mając też profesjonalnego studia czy też profesjonalnej ciemni. I zaczniemy od historii fotografii, od samych, samych początków. I na początek pokażę Wam, jak zrobić sobie samemu aparat fotograficzny. Wcale nie jest to trudna sprawa, można to zrobić, no dobra, trzeba będzie wyjść z domu, żeby kupić parę rzeczy, ale naprawdę nie jest to nic trudnego. I pokażę Wam, jak zrobić aparat z pudełka po butach. I tutaj trzeba będzie, zaraz pokażę, co ja tutaj przygotowałam i co też, jeśli będziecie chcieli zrobić taką fotografię w domu, to co trzeba będzie przygotować też, żeby zrobić właśnie takie zdjęcie. Ale na początek taka perspektywa trochę historyczna, bo tak naprawdę, żeby coś było aparatem, wystarczy spełnić tylko trzy warunki. To musi być coś, co jest światłoszczelne, jakiś pojemnik, puszka, pudełko, może to być nawet pomieszczenie. Też jest taki artysta Abelardo Morell, który robi kamerę obskurę, aparaty fotograficzne właśnie z pomieszczeń. Jeździ po całym świecie, wynajmuje pokoje w hotelach, które mają atrakcyjny widok i odpowiednio zaciemniając, następnie robiąc odpowiedniej wielkości dziurkę, przekształca te pokoje hotelowe właśnie w taką kamerę obskurę. Czyli to jest taka sytuacja, że ten widok, który jest za oknem, pojawia też się w pokoju na ścianie i jest trochę przeskalowany w zależności od tego, co jest fotografowane i też jest odwrócony do góry nogami i ze strony lewej na prawą. I to kamera obscura, tutaj wejdziemy też w małą taką dygresję właśnie historyczną. Kamera obscura to nie jest wynalazek człowieka, to jest zaobserwowanie pewnego zjawiska, bo to jest zjawisko właśnie fizyczne, zjawisko optyczne i w zależności od tego, w jakim będziemy pomieszczeniu na przykład przebywać, albo właśnie jak skonstruujemy takie pudełko i jakiej wielkości dobierzemy też dziurkę, no to będziemy mieć widoczny obraz. I tak naprawdę jest kilka, w zależności od tego, na jakie źródła informacji trafimy, to są podawane różne, różne informacje. Według niektórych źródeł pierwszymi osobami, które zaobserwowały to zjawisko kamera obskury, byli Egipcjanie, według niektórych źródeł byli to Arabowie, według jeszcze innych źródeł Chińczycy, ale też możecie się spotkać z taką informacją, że to Arystoteles jako pierwsza osoba dostrzegła to zjawisko. No i tak właśnie, potrzebujemy czegoś, co nie przepuszcza światła. My dzisiaj będziemy pracować z pudełkiem po butach.
Już tutaj mam wszystko przygotowane. Pudełko po butach, lasocki, buty męskie, rozmiar 43. Tak naprawdę to nie ma znaczenia, czy to będą damskie buty, czy to będą buty męskie, czy też dziecięce. Istotne jest pudełko i ważne jest też, żeby to pudełko miało taką pokrywkę, żeby ono było dwuczęściowe. Można też kupić mniejsze pudełka, to w zależności od tego, jakie chcecie uzyskać efekty. I to jest pierwszy warunek. Drugim warunkiem jest, tak jak popatrzycie na konstrukcję wszystkich aparatów, to każdy z aparatów ma obiektyw. I u nas tym obiektywem w konstrukcji tego aparatu otworkowego będzie otwór. Bardzo malutki otworek rzędu może pół milimetra, 0,4 milimetra. Będziemy to też obliczać. Ja tutaj też podam wzór, więc to będzie ten element matematyki, który się pojawi, ale wcale nie trzeba będzie zapamiętywać tego wzoru. Łatwo go też odnaleźć w internecie, albo też są odpowiednie aplikacje, które też liczą te wszystkie parametry, które są potrzebne do wykonania zdjęcia. I trzecim takim elementem, który trzeba spełnić, żeby coś było tym aparatem fotograficznym, to musi być materiał, na którym to zdjęcie zostanie zarejestrowane. Jak mamy aparaty cyfrowe, no to mamy matrycę. Jak mówimy o fotografii tradycyjnej, to zazwyczaj pracujemy na błonach fotograficznych. My w tym wypadku będziemy pracować na papierze fotograficznym, światłoczułym i też Wam powiem, gdzie kupić taki papier, na co zwrócić uwagę przy kupnie takiego papieru. No i też warto tutaj wspomnieć o tym, czy dodać właśnie w kontekście historii fotografii, może to nie są jeszcze fotografowie, ale wcześniej, jeszcze XV, XVI, XVII wiek, malarze często korzystali z kamery obskury, żeby lepiej oddać perspektywę, no i żeby może łatwiej im się trochę malowało. Natomiast też ludzkość od samego początku, w ogóle jak dostrzegli to zjawisko kamery obskury, to też dążyli do utrwalenia tego obrazu, tylko no to trwało dość sporo, bo tak naprawdę te pierwsze fotografie, które zostały utrwalone, to jest początek XIX wieku.
I pierwsze zdjęcie to jest rok 1826, wykonane przez Niepce'a, też właśnie taką kamerą obskurą. Natomiast za rozpowszechnienie fotografii uważa się rok 1839 i za to jest odpowiedzialny Louis Daguerre. Więc to jest takie napomknienie tutaj historyczne na temat fotografii, ale teraz kwestia tych rzeczy praktycznych, czyli robimy aparat z pudełka po butów. Czyli na początek będzie nam potrzebne pudełko. Będzie nam potrzebny takie sprzęty właśnie jak nożyk, nożyczki, przyda się też nam linijka, kartka, długopis, żeby sobie właśnie obliczyć, a tutaj te wszystkie rzeczy, które są do obliczenia, taśma klejąca papierowa oraz czarna taśma izolacyjna. Będzie nam również potrzebne takie sreberko z jogurtu bądź ze śmietany, ale nie plastikowe, tylko żeby to było taka właśnie blaszka. I też właśnie, żeby to była blaszka od jogurtu albo właśnie od śmietany, bo ona jest dosyć taka gruba w porównaniu na przykład do takiej folii spożywczej aluminiowej. Taka folia jest za cienka i w takiej folii zdecydowanie lepiej będzie się robiło dziurkę. No i właśnie, żeby zrobić tą dziurkę, będzie nam potrzebna igła. I teraz ja tutaj jestem zwolennikiem takiej precyzji, jeśli chodzi o robienie tej fotografii otworkowej. I tutaj różnica rzędu kilku, to nie są dziurki, które mają kilka milimetrów w tym wypadku, jak będziemy pracować z pudełkiem po butach. To są dziurki rzędu właśnie pół milimetra, 0,4 milimetra, więc te dziesiętne wartości milimetra też tutaj są znaczące. I kupując igłę w aptece mamy dokładne informacje, jaka jest średnica takiej igły. Bo jeśli użyjemy takiej zwyczajnej igły do szycia, no to nie za bardzo wiemy, jaką ona ma średnicę. Poza tym to też jest taka kwestia, że taka zwykła igła do szycia, ona jest w kształcie takiego ziarenka ryżu, czyli jakby na samym czubku jest dość wąska i później się rozszerza. Jeśli ktoś dysponuje jakąś super dokładną elektroniczną suwmiarką, no to może też zmierzyć średnicę takiej igły, ale chyba łatwiej jest w tym wypadku pójść do apteki i po prostu kupić igłę odpowiedniej średnicy. I zaraz sobie też obliczymy, jakiej średnicy trzeba było kupić igłę do takiego pudełka, które ja tutaj mam. I na sam początek, jak zabieramy się za konstruowanie tego naszego aparatu, ja tutaj już mam to pudełko pomalowane od środka na czarno, wyczernione.
Bo to jest też taka sytuacja, że jak będzie kolor czarny, pochłania więcej światła niż jakieś inne kolory. I jak będziemy mieli pudełko białe na przykład, no to więcej tych kolorów może się nam odbić i mogą się pojawić jakieś nie do końca chciane refleksy. I malujemy to pudełko albo plakatowymi farbkami, albo akrylowymi farbami. Jeśli sprayem, no to najlepiej to zrobić na dworze. Olejnych farb nie polecam, bo długo schną, a jeśli nam zależy na dość szybkim efekcie, to właśnie takie zwykłe farbki akrylowe czy plakatowe. Należy właśnie pomalować to pudełko od środka, poczekać, żeby wyschło, bo nie będziemy pracować na mokrym pudełku, na mokrym materiale. Następnie, jeśli mamy tutaj pokrywkę tego pudełka, wyznaczamy sobie środek, prawda? Ja tutaj już wcześniej sobie narysowałam dwie linie, które wyznaczyły mi środek. Następnie na środku, ja to mogę na razie rozbroić też to pudełko i żeby Wam tutaj lepiej to pokazać, zaraz je rozbroję i później z powrotem je złożę. Na środku tego pudełka wycinamy dziurkę. Może to być kwadrat, może to być koło, tak naprawdę to nie ma znaczenia. Ten otwór nie jest jeszcze naszym obiektywem. Nasz obiektyw to jest właśnie ta malutka dziurka zrobiona tą igłą z apteki, właśnie rzędu około pół milimetra w tym wypadku. No tu właśnie będziemy naklejać nasze tutaj sreberko z jogurtu bądź z śmietany. I tak, kiedy już mamy właśnie to wycięty, ten otwór, bierzemy właśnie sobie tą blaszkę. Ja tutaj już wcześniej tą blaszkę też przygotowałam. Jest akurat z jakiejś sałatki, ale jest odpowiednio sztywna, więc się nadaje. I tą blaszkę przyklejamy do pudełka. Może być od zewnątrz, może być też od środka. Tak naprawdę to nie ma znaczenia. Może poza jakimiś elementami designerskimi, aczkolwiek no, jeśli komuś zależy, żeby ten aparat był ładny, no to oczywiście może go ozdobić, ale przede wszystkim ma być funkcjonalny. Zatem przyklejamy, tutaj już mam od środka przyklejoną tą blaszkę i kolejnym etapem właśnie będzie zrobienie dziurki, otworu o odpowiedniej średnicy. I teraz jest ten element matematyczny. Trzeba będzie skorzystać z pewnego wzoru, żeby obliczyć